Witajcie serdecznie. 25 maj 2024. Tym razem nie gala MMA, zaś turniej MMA ALMMA 243. Będę miał zaszczyt organizować ten turniej wraz ze stowarzyszeniem, pod patronem oczywiście Gladiator Areny. Takich imprez w naszym województwie zachodniopomorskim nie ma zbytnio, więc wyszedłem naprzeciw wszystkim amatorom, którzy jeszcze nie walczyli, nie mieli okazji spróbować swoich sił w klatce czy na przeróżnych galach. Dlatego bardzo serdecznie trenerze, zawodników zapraszam Was już dziś do obserwacji Gladiator Areny, ponieważ tam już się niedługo pojawi pierwsza informacja z komunikatem, jak i na almma.pl, gdzie będzie dostępny panel rejestracyjny dla klubów, trenerów i tak dalej. Oprócz MMA będzie również możliwość wzięcia udziału w dyscyplinie bokserskiej, jak i wewnętrznym turnieju kickboxingu. Wszelkie zgłoszenia na MMA od juniora po seniora oraz bokserskie przez panel rejestracyjny ALME, zaś na wewnętrzny turniej kickboxingu już przez maila, który będzie podany w komunikacie. W naszym województwie nie ma zbytnio wiele takich turniejów pod MMA, więc wyszedłem przed szereg, jak to się mówi, do zawodników początkujących, średnio zaawansowanych, dla trenerów, którzy chcieliby, aby ich zawodnik się sprawdził, doświadczył, spróbował zawalczenia chociaż raz. Dlatego już dziś Was bardzo serdecznie zapraszam, drodzy trenerzy, do kontaktu również bezpośredniego ze mną, gdzie Was dodam do grupy specjalnej na Messengerze, gdzie jest szybszy kontakt, szybciej idzie informacja i więcej każdy wie. Pozdrawiam Was serdecznie, a o gali spokojnie nie zapomniałem. Gala już w drugiej połowie roku, Gladiator Arena 18. Też będzie się działo, będzie ciekawie, również na hali OSIR w Pyrzycach. Cóż, działać, walczyć. Do zobaczenia. 25 ALMMA 243 Pyrzyce, hala OSIR. Panel rejestracyjny almma.pl. Pozdrawiam serdecznie. Do usłyszenia. Antczak Wojciech, administrator osoby prawnej, organizator Gladiator Arena oraz zaszczytem ALMMA 243. Pozdrawiam.